Siemano, z tej strony wasz Robert Automotomaniak, dzisiaj zaprezentuję wam zajefajnego Mercedesa A V T R. Jest godzina szósta rano, ale mnie to nie obchodzi, miał być odcinek, to będzie. Nie no, bryka kozacko wygląda tak jak taki owad przyszłości, a teraz będzie wielkopomny drive test, haha, zapnijcie pasy i lecimy w miasto.
You say, you say, only us. Nothing else that I'm needing. It's you I trust. Oh yeah.
Musiałem się zatrzymać na stacji i zatankować Merca. Za chwilę będziemy się znowu widzieć. Moim pomysłem na ten odcinek będzie, że odwiedzę moje stare mieszkania, w których mieszkałem.
And we can talk about it. Wake me up if I'm dreaming. Are we lost? Or is this love that I'm feeling? You stay. Why you stay? Yeah, you stay. Uh, you stay. My life. You stay. Uh, you, yeah, you stay.
Oto mój drogi dom w Santa Maria Beach. Kupiłem go po misjach na Grove Street. Te moje wspomnienia są dobrze wspominane, aż z tęsknoty sobie do niego podejdę. No i tak miało być, zdarzyć się. Często chodziłem na plażę się kąpać w morzu, cały czas przyjeżdżali moi zieloni ziomkowie, żeby robić grilla. Kolejnym domem będzie za znakiem Wajneło.
Not a sound, let your fingers do the talking now. Boy, I heard that you were good like that. Just a touch, can't you hear my body crying now? Where'd you learn to put it down like that? And who knew you could do the things you do? Uh-huh. Who knew you could do the things you do? And I'm gone, I'm no longer holding on. Uh-huh. I'm gone, love it when I come undone.
La oh la la, oh la la, baby, oh la la, oh la la, oh la la.
Ten dom był moim najlepszym domkiem. Tamte czasy garaż mały, a lokom wielkie. Ciekawi mnie jedna sprawa, czy dalej jest ten pusty basen z jacuzzi. A jednak jest. Moją ostatnią wycieczką na dziś to odwiedzenie mojego ziomka w drewnianej chacie z dużym hangarem. Widzimy się na miejscu.
On a high with emotions that I can't hold back. No, I couldn't even if I wanted to. Take your time, boy, you know you got the inside track. And I'll meet you at the halfway. And who knew you could do the things you do? Uh-huh. Who knew you could do the things you do? And I'm gone, I'm no longer holding on. Uh-huh. I'm gone, love is when I come undone. Oh la la, oh la la, oh la la, baby, oh la la, oh la la, oh la la, dime oh la la, oh la la, oh la la, baby, oh la la, oh la la. Baby, take your time, hold me down, don't be shy. I can show you the way, show you oh la la. Dime oh la la, oh la la, oh la la, baby, oh la la, oh la la.
Jest takie przysłowie, czas dobiegł końca. Ja będę się z wami z tej strony żegnać. Narson, da, wa, i, so, ba, a.